A to co takiego? Kurczę, kapela. Kolega jest niedysponowany, nie jest w nastroju. To już przegięć. Tego tylko brakowało. La, cucaracha, la cucaracha, ya no puede caminar. No tiene... fuego. fuego, fuego, fuego. Cobra aquí. Fuego, Paco, Paco, fuego. Paco, palishe. ¿Qué? ¿Fuego? Joder, fuego. Co tam się u was dzieje? Spokojnie Mariano, sytuacja opanowana. Coś nowego u Ciebie? Nic, negatyw. Jak tu jeść z trupem przed oczami. Que alegre me decía, que alegre me decía. Y voy a ser unos calzones. Como los de os al ranchero. Cada mañana Mariano Zamkneje.